Members be advised.
Jest czwarty poziom? Teraz jest czwarty poziom. Nie wycofuj się.
Copy, Bravo three two.
O, on powie...
Uh, I'm canvassing.
O, przepraszam. To była informacja przed chwilą o e, kolczatkach.
ten four, go ahead.
Czy będą kolczatki.
Pursuit units, chase is now condition four. Repeat, condition four.
Tak, helikopter już lata nad naszymi głowami, co oznacza, że mamy poziom czwarty.
I'm gonna spin his car.
Suwy. Tylko tyle, żeby go uszkodzić.
He's gone through the block. Pursuit, pursuit. Let's follow up on a ten seventy-five.
Nie rób mi tego dymu, bo nie widzę, czy suwy za mną przede mną jadą. Jeszcze dwie blokady i trzy kolczatki. Jeszcze jedna blokada i dwie kolczatki. Czy jeśli dobrze pójdzie, uda się to za jednym razem. W niektórych blokadach siedzą po dwie kolczatki. Jest blokada z kolczatką. Jeszcze jedna kolczatka. Może uda się zaliczyć wszystkie kamienie milowe bez posiłków dodatkowych. Oni będą chcieli nas zamknąć.
Heads up, spikes in the middle lane.
Jest kolczatka. Tak, zostały tylko przepychanka, czyli trzeba uszkodzić jeszcze cztery radiowozy. Niedobrze.
Okay, moving on.
O fuck.
fifty-nine.
Jeszcze trzy. To był fart. Trzeba uważać. Ciebie uszkodzę dwadzieścia jeden, a ciebie dwadzieścia dwa i gubimy pościg. Całkiem szybko to poszło.
Trucks over here, dispatch. Clear some rhino units back us up.
Suwy. Gubimy pościg tutaj.
Your heavy is detailed. He's a couple minutes away.
Negative, repeat, negative, dispatch. I need those cover units. Oh, look out. He's, uh, he's making a move through the stadium here.
O, przejechał. Cwaniak. Dobra, skasowałem wszystkich. Ale tu jest jeszcze. Ciebie może uda mi się... Nie, nie udało się, źle stanął. Czyli je-, jeszcze nie odpuszczają. Tamten się zagubił się, może uda się nawiać mu.
Cover units be advised.
Was last seen eastbound past Heritage Heights. Uh, I have a go to set up a containment.
Ciśniemy do naszej kryjówki.
Uh, switch call over to T A C three.
Jest blokada, trzeba uważać. Aby się udało.
This is Bravo two seven. We're coming in fast to south of the area. All other Bravo units, keep your ears on.
Tak, udało się. Aha. Szybko to poszło.
Dispatch, this is Bravo two seven. Are you sure about our quadrant location? There is nothing going on here.
Towania sto osiem, dwieście czterdzieści jeden. Po osiemdziesiąt tysięcy za każdy kamień milowy. Czyli trzysta dwadzieścia tysięcy. Super. Wypas. I ścigamy się z Mingiem. Ming nie jest trudnym przeciwnikiem.
All right, you know the deal. Ming knows you got a lot of rep behind you. He doesn't want to wait any longer to take you on. Get this run over with.
Ming ma dla nas próbę prędkości i tor. Nic trudnego. Teoretycznie. Trudne jest najpierw tor? Hmm. No dobra. To o czymś to świadczy, że, za, że każdy wyścig wygrywa na styk. Z nami takiego farta nie będzie miał. Ta, ten tor jest o tyle ciekawy, że zaczyna się tej tutaj wnęce. Hmm, a co to ma być? Tylko dwa okrążenia, krótkie tarasa. Jak już powiedziałem, Minga pokonałem nawet w Mercedesie S L pięćset, więc w Caymanie nie będzie to trudne. Pod warunkiem, że nie będzie, nie zaliczy żadnej wtopy hardkorowej. Oż ty cwaniaku. Oła, to właśnie było to, co się nazywa hardkorowa wtopa.
Ming też się nie stara. Ta to wada Caymana. Przy ostrym hamowaniu zaczyna rzucać tyłem i można stracić nad nim panowanie przy wyjściu z zakrętu. Tak, jeszcze jedno kółko. Zawsze myślałem, że najpierw była próba prędkości, a potem tor i że tor miał trzy okrążenia. Ale nieważne. Jedyne, na czym mi teraz zależy, to tylko wylosowanie auta. Ming, jak widać, całkiem szybko jedzie. A to właśnie za sprawą tego, że ma jeszcze wciąż zablokowane części na tym etapie. Silnik, który dostaniemy po Ronim, kompresor chyba nawet. Tu jeśli nie zaliczymy żadnej wtopy, nikogo nie obijemy, to Ming nas nie wyprzedzi, nie radzi sobie w zakrętach. Nie w takich. To jest tylko próba prędkości.